Nie mogę znaleźć rękawiczek, nie? Nawet nie wiem, kiedy posprzątać. Kurde, miałem je na rękach. Czekaj ta, czekaj ta. Ale klimacik, co?
No fajnie.
Dawna ekipa. Dobra, mam.
Bo wynosi, jak moja kobieta telefon wyniesie i szuka po całej chałupie później.
<laughs> Nie, przepraszam. Dobra, rękawiczki mam. Jaki kierunek obieramy?
Nie wiem, masz zarejestrowanego, to można, nie wiem, w inne strony uderzyć niż zwykle.
No mogę na tym Osmandzie odpalić jakiś punkt i niech nas prowadzi, nie? Że nawet w lesie państwowym, yy, pfu, prywatnym, może cię straż leśna zatrzymać, bo ma takie prawo.
No tak.
Czekajcie, grzaną dupę włączę. Manetki, kuźwa, jakie wypasy teraz to są, to ja pierdolę. No i w lesie prywatnym też się może złapać straż leśna. No tylko, że jak powiesz, że masz pozwolenie od właściciela, to cię mogą, wiesz.
Do właściciela wygonić.
Tak. Tak. Więc trzeba by było <laughs> podzwonić po wszystkich ludziach, znaleźć ich namiary, powiedzieć, że se pojeździmy.
Dobra.
<laughs> Przez każdy lasek tu przejeżdżasz, nie?
No.
<laughs>
Ej, to wiesz co, musimy zrobić takie podejście, jak mój dziadek miał. Wszystkie lasy są jego i jeździmy wszędzie.
Dobra, jedziemy.
Ale ładnie sypie.
Zarąbisty klimacik. Czekajcie.
Podśnieżam trochę dupą.
<laughs> Uhu. O, jest pięknie. Ale zobaczcie, jak jest chodniczek odśnieżony.
Elegancko. Gmina dwa.
Ta gmina w postaci Dawida.
Jedziemy tu w lewo, nie?
Asfaltem?
I przez kolonię.
O kurde, ja się boję asfaltem.
Gościu długimi, mruga.
Pytanie, czy któryś z was go raził? <laughs> Na przykład ja.
Nie wiem, ale wiem, że Q J-a światło mogą razić. Na forum nieraz widziałem.
No, to mnie ktoś razi. Za mną kto jedzie.
Przemek. Słuchajcie, ja sobie wyłączę napęd. Kurde, nie wiem, czy...
No ja też wiadę.
A, no właśnie, ja też bym sobie wyłączył.
Nie wiem, czy da się to robić w czasie jazdy. Ale, ale to zaj-, zarąbiście wygląda, jak wyjedziecie i ten śnieg tak kurzy wam się spod kół. <laughs>
Ktoś tu już jechał, zobacz, ślady kładzisza są.
No to jedziemy. Kurde, powiem wam, że w taką pogodę to strach trochę zapierdzielać, bo cholera wie, co jest pod tym śniegiem, nie? W sensie, czy jakieś uuu, <laughs> czy jakieś pinki?
No,
Ale powiem wam, że jak tę kanapę obniżyłem, to ja, yeah, teraz to mogę latać od lewej do prawej, kurwa. Ten, jak ją będziesz miał uchyloną, to dziwno, nie?
no i jeszcze śnieg sypie w mordę, nie?
<laughs> No to... Właśnie, poczekajcie chwilę, ja sobie zmniejszę ten, to grzanie, bo aż mnie parzy, kurwa. Dobra, teraz jest na niebiesko, cokolwiek to znaczy. O, ale wpadłem w kolejne.
A niebiesko to może chłodzi.
<laughs> Ło! Chciałem sobie w tym tunelu przygazować <laughs> i bym ci prawie w dupę wjechał. O, patrz, świra, patrz, zaraz będzie na boku leżał, chuj. Odważnie powiem ci, jakby tu jakiś korzeń był.
Ale nie było.
<laughs>
Nie, Przemek?
Nie było, tak. Jakby był, to bym leżał.
Dobra, jedziemy gdzieś tu wzdłuż tych torów, nie?
Na tą największą bym chyba nie próbował.
Ej, ja to gówno widzę, nie?
Ja mam szybę otwartą i kita,
Ty, ale w oczy ci nie sypie?
Sypie to nie, okulary mam.
A, yeah. Powiem wam, że to jest taka jazda na przypale. Gówno widzę. <laughs> Gówno widać, co jest pod tym śniegiem. O, o.
Ej, tam jest wykopane za tym.
Ale właśnie zarąbiście się jeździ, nie?
Fajnie, no.
Bo wtedy teraz, co jeździliśmy w niedzielę, to daj spokój. Kuźwa. Przy minus dziesięciu to był... Hu, hu, hu.
Ale hopki, ja pierdzielę.
No. Zarąbiście. Uh.
Ty, ulica.
Widzę. Ale powinniśmy zacząć ten odcinek od tego, że sponsoruje go markę Diula. <laughs> Wszyscy kurwa w tym samych kombinezonach, ty.
A, no tak.
No nie wyglądają one zbyt uroczo.
Nie jest źle, powiem ci.
Ważne, że są ciepłe.
Tak.
Ale nie wyglądają jakoś tragicznie, kurwa.
No wyglądamy jak robole, nie? Tacy.
No, z roboty wracają.
No.
Ciekawe, czy był już, był już jakiś odważny na górce.
<laughs> Tej wysokiej?
Tak.
Nie wiem. Nie no, generalnie Przemek nie podjedziesz, nie?
O, ja wiem, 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 nie podjadę, nie ma szans.
<laughs> Już?
No.
Ty, najlepszy kit to był ostatnio, jak jechałem.
No.
W pewnym momencie coś mi zajebiście zaczęło pukać.
No.
Chłopie, kurwa, już ciarki przeszły.
No.
Stanąłem, człowieku, a na, na N albo na P, no cisza, nie?
No.
A jak tylko ruszyłem, to takie pukanie metaliczne, mówię, ja się stało.
No.
A tu siekierka dotykała rurki, kurwa. <laughs> Ja wiem.
<laughs> Dobra, tu są podjazdy, dawaj Przemek w lewo. Kurde. No nie wiem, czy to jest...
Nie za ciekawie.
Mądre?
Nie no spoko, ale nie, nie ześlizgujesz się tam, nie?
Nie.
No to jadę.
Kurde, no mi okulary zaparowały. Masakra.
Ty, wyskoczyłeś, wiesz?
Wiem, bo czułem.
Nie ma to jak na świeżym kładzie próbować podjazdy w nocy na zasypanych śniegiem. <laughs> Eee, na miękko.
Patera. Powiem ci, że nie ma tragedii.
Wiem, Przemek, ale kurde, ja się nie wiem, jak ten quad się zachowa, jak, jak jednak nie podjedziesz, nie?
No ale, ale co z tego?
No właśnie, ja też nie wiem, czy się, wiesz, nie będzie zsuwał, nie?
Tak.
No ale zobacz, że normalnie śnieg zrywasz i z piasek jest szybki.
No teoretycznie tak.
No, no to się zachowa podobnie, wiesz. Tylko trzeba no, delikatnie go puścić wtedy do tyłu i tyle, nie?
To jadę.
Ale...
Jadę po tą ostrą.
No stres, nie?
No. Znaczy trochę do ten... Yy, no znowu... Ja to trochę chyba nie chcę tu jeździć, bo to by trzeba było usypać ten płynny wjazd. A tu masz to pierdzielnięcie na początku. I ten zawias bardzo dostaje po dupie.
No właśnie, to jest najgorsze.
Ty, patrz tego świra.
Nie, tam nie jadę, tam jest wybój taki, wiesz?
Nie jedź, bo to... A gdzie my podjeżdżaliśmy tam na końcu, nie?
Tam dalej jeszcze.
Yeah! No.
Tu podjeżdżaliśmy. Ale powiem ci, tu jest bezpiecznie jak tam.
No. Tak mi też mi się tak wydaje.
Bo tu jest góra czysta, a tam była taka skarpa.
Na samym górze, na samym górze, nie?
No.
Ty, Przemek, tam były te, albo je, nie wiem. No jedź, no przecież wysoko nie jest.
Nie, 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 ale tu jest dół, nie, tu taki dołek jest.
<laughs>
Nie, nie, nie zjeżdżam, zobacz.
No, no właśnie, mówię, nie?
Tu jest taki dołek i przodem wam wyrżniesz.
Bo to może być tak, że tu jest piach podebrany, a śnieg to ładnie wygładził, nie?
Tak. Tam gdzie są zjazdy to tak, ale tu to nie.
Najgorzej jest to, że wiesz, że to wszystko jest zawiane i może być tak, że zupełnie co innego jest pod śniegiem niż wiesz, na zewnątrz, nie?
No właśnie o tym mówię, że wiesz, że mógł ktoś podebrać piachu, a śnieg to wygładził, nie?
O, dokładnie. Dlatego, kurwa, strach, nawet tutaj z tej małej górki strach, bo nie wiadomo, co będzie na dole.
Tak. Oho, kogoś rozłączyło.
Chyba Przemka.
Za daleko się wybrał.
Ja zobaczę, co u niego, bo tam...
Ja tu jestem.
O, miałem serce stary w gardle, że się z...
Nie.
No bo było słychać takie...
Ale kurwa, dużo nie brakowało.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Kur... Czekaj, ty!
Co tam?
Nic, no co?
Ale co...
Ja pier...
Czekaj, jedziemy. Ty, ale to było straszne, bo tu gadamy, nagle słychać takie blu, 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 blu.
No. Ale tylko światła widać.
Gdzież? Gdzież ty wjechał? O chłopie, co ty tu chciałeś zrobić?
No podjechałem sobie pod górkę, cofłem i tym ściągło.
Czekaj. Akcja ratunkowa. Poczekaj, czekaj, czekaj, bo tu jest za ślisko. Ja, tu chciałeś podjechać?
No.
Czyś ty... Kurwa. <laughs> Czyś ty zgłupiał?
Odejdź, poczekaj.
Nie, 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 poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Ja złapię go z tamtej strony, stój, stój, stój. Bo ja go nie trzymam teraz, Przemek, w ogóle.
Ale... Ale daj w lewo ostro.
No. O ja pierdol. Maksymalnie tak, no i do tyłu.
Czekaj.
A nie, no, tak.
Nie, koła w drugą stronę i lekko do tyłu.
I później...
Nie, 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 bo tu jest bardzo skos.
Spuśćcie go w dół później, to najpierw go wyprostujcie.
Dawaj teraz w prawo i do przodu.
Do przodu.
Ja pięknie.
Weź wy, wypieprz tą blokadę z hamulca, bo to jest... No. Dawaj, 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 dawaj. Dobra.
Dobra, wyjdzie już teraz.
I teraz do tyłu.
I teraz...
Opór, ku... przodu.
<laughs>
Ale tu stoi ten Dawida, to...
Poczekaj.
No wiem, tak to bym wyszedł.
Daj mi rękę, bo ja tu nie wyjdę.
A ja ci powiem, ja się tak spieszyłem.
Kurwa.
Wjechałem, mówię cofnę. I jak cofnąłem, to mnie tak na bok.
No nie, no co ty.
To trzeba uważać, bo to się...
Patrz, patrz, patrz czuba. No nie jedź tu już.
No nie no, patrzę co tam jest, nie?
No jest y, czubek i tu jest pod skosem, a tu jest stary...
Najgorzej wyjazd jest tutaj, wyjebiesz się.
Nie, nie, no wywalisz się.
No.
Tu jest stary z pół metra, jak nie więcej przechyłu.
Uskok taki.
No właśnie, a w nocy tego tak nie widać.
No przecież przed chwilą o tym gadaliśmy.
Co ty gadasz tam?
W sumie.
Takie małe, o. No ale tu kurde tam je wyciągać, jak tu pojadę.
No ale tam za nią też jest taki ten uskok, nie?
Tam jest dół, no.
No.
W sumie, dawaj, będzie co pokazywać na YouTubie.
Dobra, jest.
Tak.
<laughs> Jo. Do przodu jedziemy?
No.
Co?
Nic nie pytaj.
Co? Z, z czego ty tak haha?
A będziesz jechał tu drugi raz, to się dowiesz.
O, ja nic nie widzę. A, <laughs> no nie wjechałeś od tej strony.
No koło mi pociągło jakoś, nie wiem czemu.
<laughs>
I się zawiesiłem.
Co za... Co za apacz. Żeby cię tam na górze nie pociągło, nie?
Wiem, jadę ostrożnie, bo...
No ale jedziesz przy samej skarpie. A ty te...
Ale tu nie ma śniegu w ogóle na górze.
Co ty gadasz?
No poważnie, tu jest wszystko, wiesz, wywiane.
No nie wiem, nie wygląda to y, zbyt bezpiecznie, co teraz robisz.
E, tam. Wiesz, co zobaczysz.
O
Było jemnięcie?
nie, ale no zacząłem, wiesz, po, przód mi się oderwał, no.
Pod kątem. Pod kątem żeś przejechał.
Nie, ale zobacz, tu jest fajnie, zobaczcie jakie tu są te muldy. Jadę tam, najwyżej mnie będziecie wyciągać. O, już stoję. Chodźcie, tu jest zarobiście. Trzeba blokadę dopiąć. Dobra, trzeba rozpiąć, ale nie wiem, czy tu się wyjedzie.
No właśnie, kurwa.
O, fajnie. Może być ciężko.
No.
Ty, ale tu nie było tak pokopane ostatnio.
No nie.
Tu ktoś musiał kopać, ty. Bo tu taki tunel się zrobił, a tego nie było na pewno.
Ale tu, tu trzeba na tym, na blokadzie. Bo...
Ale tam jest wyjazd w ogóle jakiś?
Nie.
No właśnie.
<laughs> Chociaż...
Ja tam, ja...
Nie, nie objedzie się tego? Czekaj.
Nie. I dawaj tu, o właśnie, tu gdzie jedziesz?
Do góry?
No.
Nie wiedziesz.
Wiedziesz.
Nie wiedziesz. Coś ty, zobacz jakie tu są te.
Ale to są małe dziury. A tu zobacz, co jest.
Że tędy? Nie, chyba nie. Poczekaj, to nogą trzeba sprawdzić chyba. <clears throat>
O, tu się nie wiedzie.
Coś ty. Nie, nie, nie.
Tu się zawieszę.
No.
No widzę, jest wybrane. Łyżką z karpówką jest po prostu dziura zrobiona.
Raz to wyciągnie, a ja się zatrzymywałem co chwilę, nie? No ale, no ale tu na przykład wiszę, nie?
Tak.
Dobra, blokada.
A tu jakby wjechał?
Poczekaj, a jedź za mną. Zobaczymy, czy ten, czy... Yy, Kuczej się zawiesi. Ale tak powoli, nie? Na tym, no. Nie, przyjechałeś, kurwa.
Ale już jest płasko, tylko tu po prawej jest, wiesz.
O, o. Ty, mi się przypomniało. Pamiętasz, jak pojechaliśmy na ten rajd gitarą?
No.
Co żeśmy tam prawie boka walnęli?
O.
Jak ja się, ja się wtedy, stary, nauczyłem właśnie w takich sytuacjach, <laughs> gdzie, jak kierownicą w którą stronę, nie? Ja sobie napęd wyłączę.
Ty, a ja się na ten... O.
Ej, no jest lipa, bo naprawdę, jak mam nawigację, to ja nie widzę. Ty.
Ale czego nie widzisz?
Kurwa, nie uwierzycie, nie?
Co?
Ja jeździłem z rozpiętym tyłem. <laughs> Cały czas.
No i dlatego się zawieszałeś pewnie.
No bo wiesz, jak mam patrz, jak mam włączoną nawigację, to ja nie widzę, jak mam napędy, nie? I tu po manetkach, no to też w nocy nie widzisz, czy on jest wciśnięty, czy wyciśnięty.
Aha. No, dokładnie.
No, no muszą to zmienić, kurwa.
By musiała być chociaż kropka na tym, wiesz, na tym przełączniku, żeby było wiadomo, w której pozycji jest.
Tak, tak. Kontrolka się zapala i wiesz, że jest załączony, nie?
Tak, ale amator, ja pierdolę.
Jakaś pierdoła taka, wiesz. Byle kontrolerska i dziękuję, już wiesz.
Nie, no niech to zmienią, nie? To trzeba, no trzeba zgłaszać takie rzeczy, no bo to wiecie.
Zadzwoń na policję.
<laughs> Ja ten... Tył rozpięta, ja blokadę z przodu dopinałem. <laughs> Kabaret.
No, rzecz, blisko rzeczki, uwaga.
No...
Oj, chyba straciłem tłumik z przodu.
Tłumik?
No.
W sensie tą... Uszczelkę?
Tak, ale napierdala.
Ale ten, ja to słyszałem już wcześniej, jak się zakopałeś w tej.
Ja też słyszałem, ale zdjąłem kask. Tylko co się stało? Ja muszę stanąć.
Ty, no bo w ogóle w interkomie słychać, jakby traktor jakiś jechał.
Ciekawe, czy się coś tam nie rozkręciło.
Albo urwało, to podjedź do nas. Gdzie, dawaj tu do lasu, gdzie w tych tych stoisz polach?
Dobra, czekaj, podjadę tam.
No my staniemy z Marcinem tam z przodu.
A może się odkręciło? Ja...
Może tak być.
Traktor.
Ludzie za to grube pieniądze płacą, żeby mieć sportowy wydech. O.
Chryste, panie.
Mnie to wyrywa do przodu, nie?
No co ty?
No. Chcesz, to próbuj. O, stój, stój, stój!
Ale fajnie pierdzi.
Mówię, ludzie grube pieniądze za to płacą, żeby mieć taki wydech.
No nie taki, kurwa.
<laughs>
To coś się odkręciło?
Nie wiem, ogień kurwa!
Co jest?
Ogień wali!
Co?
No. Muszę zajrzeć, żeby się nie zapalił.
Jaki ty jesteś przygotowany, ty masz nawet te szczypce?
No a co ty myślisz, kurwa? W tym sprzęcie to niestety... Co?
Co? Co się stało?
Co się stało? Nie wiem, kolanko się chyba rozkręciło.
Tak?
Ej, płyn ci wyżygało też. Czy wcześniej już, te zielone?
Ty gadasz. Nie, to wcześniej, jak go podnosiłem do góry, to się przelewał, wiesz?
A.
Jak zakładałem płytę.
Przemek, puszczamy to na YouTube, że się rozjemie. <laughs>
A chuj ci powiem, kurwa.
Ogniem wali to jak my... Nie no, to w sumie schodzimy śniegiem i może jakoś się ręcznie dokręci trochę, nie?
Kurwa.
Pierwsza awaria. Ile przyjechane?
dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt.
No, znaczy awaria.
Pierdoła, myślę.
No. No, kurczę się zesrał, zobaczcie, kurwa, dwa dwieście na złom. <laughs> Odkręciła się flansza.
Się wiesz, że zjarało.
Serio, og serio ogniem wali?
No, wcześniej waliło takim niebieskim.
Co ty gadasz, że ty masz to szczypca, ty masz nakrętki zapasowe?
Tak.
Pokaż to. Nie, myślałem, że ty masz w tym woreczku. Co tu się z tym stało? Ja pier...
Rozwarstwiła się, jakiś pierścień aż się zrobił, ty.
No. Wygląda jak jakaś spirala taka. Znaczy no...
No to i tak.
A.
O ja pierdzielę. <laughs>
<laughs> Złap za całe kolanko. Nie, nie przejdzie, Przemek. Nie ma opcji. Ta tulejka ci... O, właśnie.
O kurde, ty, ona nie powinna iść tu?
O, o, no tu powinna iść właśnie. Jeszcze do ciebie, do nas.
O, dobra.
O! Patrz.
No i teraz nakrętka i będzie git.
No i teraz tylko nakrętki. No to trzynastki jakieś trzeba znaleźć. To jest trzynastka?
Czekaj, jakieś klucze tu mam z zestawu.
Gdzie ma?
No ja, no zobacz, tu masz jedną.
No to będzie to. Od bumpera można zdjąć.
No.
Chociaż jedną, bo to wiesz, żeby przytrzymało.
No tak, no.
A to masz też trzynastkę?
To tą jedną, tą jedną trzeba odkręcić tu.
Mówię, mówię ci, że mam cały zestaw kluczy.
Ja.
No też mam klucze, jakby co.
Nie no, mam te oryginalne, może coś się coś wybierze.
Nie no, ale to śmiechy, chichy, ale... Ty, ja też mam jakiś zestaw kluczy przecież w sumie ten.
Ja mam dwa zestawy przy sobie. W razie czego. Trzy nasze.
Inaczej, ty, ty trzymaj, a ja będę górę kręcił.
Tu można włożyć coś.
No to dawaj. Śrubokręt.
No.
Tylko to jest dojebane chyba to jest.
Mhm. Kurwa, to nie ten rozmiar.
A druga strona?
No a z drugiej strony, z drugiej strony.
Z drugiej strony to jest płaski.
Mm.
A ja zobaczę u siebie, jakie ja mam.
No
Dobra, zobaczymy, jakie ja mam.
A co ty masz za przyrząd, kurde?
To jest do...
Do zawieszenia ty. Ty masz to samo praktycznie. A nie, to będzie to.
Ty, a to? Pokaż. No. Masz?
Nie.
Trzymasz?
No. Trzeba odkręcić.
Najgorzej jak ten, jak się okaże, że gwint jest nie taki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No też może być, że jest drobno zwojny.
No. Nie, tam jest chyba normalny.
Jak nie będzie ogniem waliło, to możesz tak, wiesz. Ogniem waliło, bo to on się opuścił całe to kolanko, nie? Dobra. Sytuacja opanowana. <laughs> Ale jakim cudem, ale widzicie, czyli to tylko potwierdza, że trzeba co jakiś czas, kuźwa, no ale to ciężko z drugiej strony wszystką, każdą śrubkę i nakrętkę sprawdzić, nie?
Oczywiście.
Ale wiesz, tutaj to pracuje ciepło, zimno, stal się rozszerza, nie?
No i luzuje.
Tak.
No ale zawias to trzeba przeglądać, mimo wszystko, zawias to trzeba.
Ale powinny być właśnie takie nakrętki jak teraz masz założone, bo one się zacinają przy dokręceniu.
A, bo one są z tym takim tym, na tym kapturku.
Tak, jakby, jakby kontrują się, wiesz to jest.
No, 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 no.
To prosto, prosto.
A fajnie było.
Tak, tak, bo oni tam mają, e, sami sobie tam mają dostęp, wiesz?
Aha.
No i git.
No, pośmigane.
Fajnie było.
Tak jest.
Trzech jeźdźców, trzy maszyny.
O, nie mogę ruszyć tym. <laughs> To co, do następnego za dwa miesiące, nie? <laughs>
Mo- może nie, może nie będzie aż tak źle.
W kontakcie.
No na razie.
Na razie.
No i słuchajcie, pojeżdżone trzy godziny. Mega, mega, dzisiaj było naprawdę super. E, jakiś fajny filmik się z tego sklei. E, ja wam jeszcze tak na szybko tylko powiem, już wleciał kuferek z Revo A T V, rączka od Masahuku. E, także coś tam powoli dozbrajamy. Prawdopodobnie jeszcze będzie snorkel, ale to w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Coś tam się nauczyliśmy wszyscy razem jeszcze, jak sobie poradzić w terenie z szybką awarią, znaczy awarią. Można powiedzieć, że to, co się stało w Q J-u, to nie awaria, nie? Eee, I tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej.